Cześć, witajcie! Każdy duży producent tynków dekoracyjnych ma w swojej ofercie taki flagowy produkt. Według mnie flagowym produktem marki VALPAINT jest Klondike. I dzisiaj właśnie pokażę Wam, jak położyć tą masę na klatce schodowej. Zapraszam Was na prezentację. Klondike to naprawdę fajny produkt, dość prosty w położeniu. Często jak klienci pytają, że chcą samemu coś stworzyć, jakiś efekt dekoracyjny, właśnie polecam masę VALPAINTA Klondike. Klondike dodatkowo występuje w dwóch wariantach. W wariancie takim light, czyli nieco jaśniejszym, jak również takim intensywniejszym, czyli klasycznym Klondike'u. Zaraz pokażę Wam katalogi i zobaczycie, jak dana opcja wygląda. Dodatkowo każdy kolor w, czy w wersji light, czy też w wersji standardowej ciemniejszej możemy wybrać z dodatkiem srebra, złota lub po prostu matowej. Także jest tam dość dużo możliwość wyboru. Zerknijcie na katalog, a za chwilę przejdziemy sobie do montażu.
Tak prezentuje się katalog Klondike'a Lighta. Widzimy, że każdy kolor dostępny jest w trzech rodzajach opalizacji. Odpowiednio od góry srebrna, złota oraz matowa.
Ściana pod położenie masy Klondike powinna być gładka, wyszpachlowana. Następnie zagruntowana gruntem głęboko penetrującym, a później na to zostaje położony podkład. Podkład, który nazywa się Primer tysiąc. I tutaj w wersji Klondike'a Lighta ten podkład jest jaśniejszy, jest taki jasno-szary. W wersji Klondike'a standardowego, klasycznego, ten podkład jest taki ciemny, wręcz grafitowy. My mamy tutaj masę Klondike Light, dlatego tutaj zaraz położymy sobie ten podkład w nieco takim jaśniejszym, szarym kolorze. Zaraz przejdziemy do nakładania podkładu.
Podkład mamy położony i jak widzieliście, jakoś mocno się nie starałem, żeby go idealnie równo położyć. Gdzieś tam, gdzieniegdzie podłoże jeszcze przebija. Ale to nie jest najważniejsza cecha tego podkładu, że ma idealnie całkowicie pokryć na szaro powierzchnię. Ja też tutaj troszeczkę musiałem ten podkład mocniej wyciągnąć, rozciągnąć, ponieważ doszło mi tutaj parę metrów kwadratowych. No i trochę musiałem ten podkład mocniej rozłożyć. Ale to nie jest najistotniejsze, bo podkład musi stworzyć warstwę wiążącą masę z podłożem. Oczywiście kolorystyka też jest ważna, ten podkład kolorystyczny też jest dość istotny, ale jeżeli gdzieniegdzie gdzieś tam podłoże przebija, nie jest to jakiś problem. Na to przyjdą dwie warstwy masy dekoracyjnej, dlatego to wszystko zostanie jeszcze pokryte. Także przechodzimy sobie do następnego etapu, czyli już do położenia masy. Masę będziemy kłaść pędzlem, ruchami krzyżowymi. Pierwszą warstwę mamy położoną. Jak widzieliście, masę nakładałem pędzlem, takimi delikatnie ruchami krzyżowymi, nieregularnymi. Następnie gdzieś po około piętnastu do dwudziestu minutach przykładałem masę pacą. Masa Klondike ma w swojej strukturze takie jakby granulki pigmentu, którego należy rozetrzeć na ścianie. Do tego świetnie się nadaje paca elastyczna, gdzie bardzo ładnie można to zrobić. Także przechodzimy sobie teraz do drugiego nakładania masy. W zasadzie etap jest taki sam. Nakładamy pędzlem i przecieramy pacą. Zapraszam.
Po dwukrotnym nałożeniu efekt nabrał większej głębi. Po wyschnięciu masa jest praktycznie już bardzo dobrze zmywalna. Po pełnym utwardzeniu, to jest gdzieś około dwudziestu do trzydziestu dniach, produkt jest wręcz szorowalny. Na klatkę schodową idealny. Świetnie się naprawdę zmywa. Moi drodzy, jeżeli chcielibyście coś więcej wiedzieć na temat masy KLONDIKE Light lub Klondike, czyli tej intensywniejszej, intensywniejszego odpowiednika, mogę Wam wysłać katalogi w formie elektronicznej i również zrobić fajną, ciekawą ofertę, jeżeli chcielibyście zakupić ten materiał, ponieważ Klondike, jak wszystkie inne efekty i wszystkie inne dekoracje, które prezentuję na moim kanale, jest normalnie produktem w mojej ofercie sprzedażowej. Dla Was, dla moich widzów mam jak zwykle świetne rabaty. Moi drodzy, na dziś to tyle. My widzimy się w kolejnych odcinkach. Wy nie zapominajcie o subskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwoneczka, ponieważ jak wiecie, na moim kanale dość dużo się dzieje, są i konkursy, i nagrody, no i również fajnie ciekawe efekty dekoracyjne. Także na dziś to tyle. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć.